Witam Was. Dzisiaj też zajmę się wykopywaniem lilii. Wiem, że nie wszyscy wykopują na zimę, bo część lilii jest takich, które trzeba wykopywać, część takich, które nie trzeba wykopywać. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że nie pamiętam już, które są do wykopania, które nie. No więc nie mam wyjścia, muszę wykopać wszystkie. Jak widzicie, niektóre tutaj pozawiązywały nasiona. Nie chcę wyostrzyć. Sekundeczka. O, coś się pokazuje. O, może na tym. Jak widzicie, niektóre z nich pozawiązywały nasiona, aczkolwiek ja tych nasion nie będę wysiewał, bo to nie ma sensu, ale pokażę Wam, jak wyglądają. Jak widzicie, to jest taka drobnica. O, jeszcze jakiś pajączek sobie w środku siedział. Także tak wyglądają nasionka lilii. Ja je tu rozsypię. Może, a nuż coś wyrośnie z nich. Zobaczymy. No i tu mamy kolejne. I tu są te małe, które, jak pamiętacie, oddzielałem cebuleczki na wiosnę. Oczywiście mowy o żadnym kwitnieniu z nich nie było, ale ciekaw jestem, jak przyrosły cebulki. No nic, to biorę się za wykopywanie. Jak wykopę, to Wam pokażę, jak wyglądają. A i jeszcze zapomniałem, wykopujemy dzisiaj też dziwaczki. Dziwaczki, no część nasion mam zebranych, część tutaj spadła i leży pod roślinami. No, jak sami wiecie, wszystkich nasion się nie wyzbiera. Także dzisiaj też wykopię dziwaczki. Zobaczymy, jak wyglądają ich bulwy. Postaramy się je przechować do przyszłego roku, żeby wysadzić. No, żeby roślinka jakby mogła sobie już wystartować z większej postaci. Dobra, to biorę się za wykopywanie, a Wam pokażę efekty. No i zobaczcie, obciąłem pierwszą, chciałem wykopać i ona się tak mocno trzyma w gruncie, że stwierdziłem, że sobie razem ją wykopiemy i zobaczymy, co tam drzemie w środku. Zobaczcie, jaki ma wielki system korzeniowy. Jak się bardzo tutaj zakotwiczyła w tej ziemi.
Ciekaw jestem, o, tu mamy jakieś już małe bulwki odrosty. Pamiętacie takie, które w zeszłym roku odłączałem? Tylko że w zeszłym roku miałem je wsadzone w doniczkach z taką typową czarną ziemią ogrodową, więc ona była lekka i ładnie to wszystko odeszło. A tutaj już jest taka ziemia pomieszana. Oczywiście ja trochę dałem tej czarnej też, żeby lepiej się tej roślinie rosło, ale większość jest takiej piaszczystej. No i zobaczcie, jaką mamy piękną, dużą bulwę tutaj. O, naprawdę jest spora. A, czyli zobaczcie, ona sobie z korzeni robi taki kobierczek, żeby przetrwać zimę. To jest chyba ta, która jest mrozoodporna. Aczkolwiek ja, tak jak powiedziałem, muszę wykopać wszystkie, bo nie oznaczyłem sobie, które są mrozoodporne, które nie. Także jak widzicie, muszę je wykopać wszystkie. O, te korzenie nawet nieźle się odrywają. Także trochę spróbuję oderwać, żeby było coś więcej widać. O, i tak one będą u mnie zimowały w piwnicy. Zasypię je ziemią taką suchą, ogrodową, także nie powinno być problemu. No, tutaj ciekawostka będzie dla wszystkich, jak to po prostu wygląda. Jak widzicie, to ładnie odchodzi. Tutaj nie jest jakoś mocno, nie trzyma się jakoś mocno tej rośliny matecznej, tej bulwy. Te korzenie poodrywamy. O, nawet jeszcze robak jest. Glizda. <laughs> Kurczę, powiem wam, że w miarę mocno się to trzyma. Ciężko jest jedną ręką to zrobić, no ale czego się nie robi. Ach, ciach. No i mamy to. No. Jak widzicie, o, tutaj jedna bulwka odpadła, ta mała. Oczywiście nie wyrzucę jej, bo szkoda. No i zobaczcie, jak Jak przyrosła ta cebulka, no na ręce wygląda naprawdę na dużą. No i kurczę, wykopuję kolejną. No i znowu, aż żal by było wam tego nie pokazać. Zobaczcie, jak pięknie przyrosły młodziutkie lilie. Super to wygląda, naprawdę. Zobaczcie, ta jest zupełnie inna, bo ma korzenie tylko pod spodem. Nie ma korzeni u góry, tak jak tamta miała. Ale za to jest naprawdę potężna. No, w całej mojej ręce się mieści. Także naprawdę jest bycza. Dobra. Lilie wykopane. No i gdzie tutaj jakimś wielkim zaskoczeniem dla mnie nie było, że porosły takie duże. No jak widzicie, jedna, druga. Ładnie podrosły. Już oczywiście kartki mi gdzieś z tymi gatunkami wsiąkły, więc ciężko będzie teraz odróżnić, która jest która. W każdym bądź razie, jak widzicie, różne mają kolorki. Podrosły sporo. Ta chyba jest największa. A nie, przepraszam, tu mamy jeszcze number one. Jak widzicie, wygląda bardzo fajnie. Oczywiście u góry babyki. No i tutaj kolejne. O, jak widzicie, jak pamiętacie, na wiosnę oddzielałem właśnie takie babiczki. Się koleżanka Mardar śmiała, że pieczołowicie je oddzielałem. No ale tak. I zobaczcie. Opłacało się. Zobaczcie, ile tego narosło. Specjalnie nie obcinałem tych gór, bo nikt by mi nie uwierzył, że z takiego małego babyka urosłyby duże bulwy. No bo oczywiście taka, no nie jest zaskoczeniem, tak? Nie jest jakaś spektakularna, normalna, zwykła lilia. Urosła sobie z małego babyka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj też takie małe, no ta trochę większa. Ale słuchajcie, mam tu takie trzy sztuki. O! Zobaczcie tam, widzicie, no? To jest ten maluszek, którego wsadzałem na wiosnę. No przecież ona przyrosła naprawdę bardzo dużo. I tu kolejna też, która mnie zaskoczyła. Powiem wam, że no byłem w szoku. Naprawdę z takiego maluszka tak przyrosnąć. No mega, mega, naprawdę.
Super. I trzecia. Z tych maluszków trzy tak naprawdę przyrosły na takie bardzo duże osobniki, które myślę, że bez problemu w przyszłym roku będą już kwitły. Także jak widzicie, zbiory udane. Zaraz to wszystko ładnie wrzucę do wiaderka, zasypę ziemią taką ogrodową, suchą i zaniosę do piwnicy. Ciemno się już robi, a ja mam jeszcze do wykopania dziwaczki. Kurczę, zobaczcie, jakie to bydlaki porosły. Pewnie by mi nikt nie uwierzył, gdyby nie to, że w zeszłym sezonie nie miałem tych roślin i tak naprawdę pierwszy sezon je wysiałem na wiosnę z nasion. Zobaczcie, jakie to bysiorki urosły. Wow. Naprawdę kawał, kawał, kawał korzeni. O. Zobaczcie, jakie to wielkie. No i dobra. Jak widzicie, korzonki dziwaczka wykopane. Naprawdę te korzenie porosły takie. No zobaczcie, do kciuka mojego takie grubasy. Trochę się zmęczyłem przy tym wykopywaniu, bo ziemia twarda. Ale zobaczcie, naprawdę powiem wam, że nie spodziewałem się takich chabanów. Jak gdzieś widziałem na filmie, wykopywane były takie małe rzodkieweczki, takie marcheweczki, a tutaj takie normalnie marchewy porosły wielkie. Zobaczcie, no. Ten to jest dopiero dziwny dziwaczek. No fajny. Dobra. Sprzątam je, zanoszę do domu, niech trochę obeschną. Przysypę ziemią i oby do wiosny. Trzymajcie się. Na razie, cześć.